Łącznie zwiększyliśmy zatrudnienie w tych firmach o ponad trzysta osób. W ciągu pięciu lat skontaktowaliśmy się z ponad tysiącem sześciuset firmami. Mamy w portfelu taką spółkę jak Scanway, która jest notowana na giełdzie i dostarcza swoje elementy optyczne do firm, które są podwykonawcami NASA.
Witam serdecznie w ekskluzywnym wywiadzie Wrocławskich Faktów. Moim i Państwa gościem jest dziś Krzysztof Górka, prezes zarządu funduszu Lowercap D F R A S I, a rozmawiamy przy okazji wyjątkowego wydarzenia Kongresu M S P na Bielanach Wrocławskich. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Może na wstępie zarysujmy e, słuchaczom, czym tak naprawdę jest fundusz Lowercap D F R A S I, jaka jest jego geneza.
Lowercap D F R A S I to jest drugi fundusz województwa dolnośląskiego, który powstał na kanwie doświadczeń pierwszego funduszu, jakim był D F R Inwestycyjny. D F R Inwestycyjny to był fundusz, który powstał jako absolutnie bezprecedensowy projekt województwa dolnośląskiego w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy podjęta została decyzja o tym, aby na poziomie regionalnym powstał fundusz typu Venture Capital, który będzie inwestować w spółki technologiczne z regionu. I na bazie doświadczeń pierwszego funduszu, który zainwestował w dziewięć firm, dwadzieścia trzy miliony złotych i większość z tych firm zdobyła pozycję krajowych liderów oraz czołówki europejskiej, podjęliśmy decyzję o tym, aby uruchomić drugi fundusz, który rozpoczyna działalność w tym roku.
I jak w praktyce wygląda taka współpraca z firmami, które są objęte funduszem?
Najczęściej inwestujemy w firmy, które są na bardzo wczesnym etapie rozwoju. To są spółki, które istnieją dwa, trzy lata, zatrudniają raptem kilka osób. Inwestujemy w te spółki poprzez obejmowanie udziałów lub akcji i wspieramy te firmy w zakresie strategii, w zakresie rekrutacji i w stra-, w zakresie pozyskiwania kapitału z innych źródeł. Statystyka, którą podsumowałbym nasz pierwszy fundusz, fundusz jest taka, że łącznie zwiększyliśmy zatrudnienie w tych firmach o ponad trzysta osób, a wartość pozyskanego kapitału z innych źródeł przy naszym wsparciu to jest blisko dwieście milionów złotych.
Czy można powiedzieć, że ten fundusz też pomaga firmom nie tyle rozwijać się, ale też zaistnieć generalnie na rynku międzynarodowym czy też polskim?
Tak, większość z tych firm, które poznaliśmy i w które zainwestowaliśmy, zaczynały z pozycji małych, a często mikrofirm działających stricte na rynku polskim i zdecydowana większość z nich zdobyła znaczącą pozycję europejską.
Jak dużym zainteresowaniem cieszą się tego typu fundusze?
W ciągu pięciu lat skontaktowaliśmy się z ponad tysiącem sześciuset firmami, co pozwala nam przyjąć statystykę, że na poziomie roku kontaktujemy się i analizujemy kilkaset firm. Zakładamy, że w przyszłości ta statystyka zostanie podtrzymana, a docelowo chcemy zainwestować w piętnaście firm w ramach drugiego funduszu.
No i właśnie tak w praktyce, jeżeli jakaś firma jest tym zainteresowana, czy może się gdzieś do Państwa zgłosić? Jak to wygląda?
Jesteśmy otwarci na kontakt i ścieżka kontaktu jest bardzo prosta. Docierałem, najłatwa ścieżka dotarcia do nas to kontakt mailowy lub telefoniczny, bądź kontakt przez LinkedIn i z tych źródeł generujemy zdecydowaną większość zainteresowania naszym funduszem.
Mhm. Wspomniał Pan o tym, że przez ostatnie lata udało się wesprzeć część firm z Dolnego Śląska. Czy może są jakieś konkretne projekty firmy, które Panu utkwiły w pamięci, które właśnie zaistniały na tym rynku międzynarodowym dzięki Wam.
Tak, mamy w portfelu taką spółkę jak Scanway, która jest notowana na giełdzie i dostarcza swoje elementy optyczne do firm, które są podwykonawcami NASA i która odbyła kilka udanych misji kosmicznych ze SpaceXem Elona Muska. Mamy firmę Yorkaya, to jest największy e-commerce produktów higieny intymnej dla kobiet w Europie. Mamy drugą największą firmę akustyczną, e, która zajmuje się redukcją emisji hałasu w Europie i to jest spółka K F B Acoustics. Mamy też spółkę LifeKit, to jest największy w Europie dostawca oprogramowania do zarządzania przedszkolami. Więc to są spektakularne sukcesy przedsiębiorców, w które to biznesy mieliśmy zaszczyt, przyjemność zainwestować i wspólnie z nimi przejść drogę od stosunkowo małych firm do dzisiaj już całkiem znaczących przedsiębiorstw europejskich.
A o jakich funduszach mówimy? Przykładowo taka firma, która jest beneficjentem funduszu, na jakie wsparcie może liczyć?
Średnia wartość inwestycji w pierwszym funduszu to było około trzech milionów złotych i zakładamy, że w tym drugim funduszu tą wartość podwoimy.
I rozumiem, że to są jakby fundusze, na które, w sensie te fundusze trzeba przeznaczyć na konkretne cele, tak? Państwo jakby wyznaczają tutaj jakieś kryteria.
Staramy się być elastyczni i w konsekwencji nie decydujemy o tym, na co te środki mają być przeznaczone. Ta propozycja przeznaczenia środków zawsze pochodzi od przedsiębiorców i ufamy, że inwestujemy w ludzi skutecznych i kompetentnych i na kanwie tego zaufania dajemy im swobodę zarządzania firmą, a w konsekwencji również wydatkowania środków, które im powierzamy.
W regionie mamy coraz więcej firm o tak zwanym potencjale Born Global, czy Born Global, czyli od samego początku nastawionych na taką ekspansję międzynarodową. Z czego to może wynikać?
Duch przedsiębiorczości na Dolnym Śląsku, ale też położenie na mapie Europy. Dolny Śląsk ma fantastyczne położenie na mapie, które sprawia, że mamy w linii prostej odległość od kilku stolic europejskich poniżej trzystu kilometrów. Sąsiedztwo największej europejskiej gospodarki buduje bardzo dużo łańcuchów wartości pomiędzy polskimi przedsiębiorcami, a niemieckimi, austriackimi czy czeskimi kontrahentami. I w konsekwencji polscy przedsiębiorcy, często młodzi, dopiero zaczynający swój biznes, bez najmniejszych kompleksów wchodzą na arenę międzynarodową i jako województwo staramy się ich w tym wspierać.
No właśnie na Dolnym Śląsku działa coraz więcej takich programów różnego rodzaju, między innymi program już popularny od lat Going Global. Czy można powiedzieć, że Dolny Śląsk jest takim ekosystemem dla firm o międzynarodowych ambicjach?
Zdecydowanie uważam, że takie elementy jak nasz fundusz, wsparcie w postaci instrumentów grantowych, ale również program Going Global, który do tej pory wsparł w toku kilkudziesięciu edycji a ponad sto, stu przedsiębiorców, to jest w sumie kilkuset przedsiębiorców, którzy skorzystali z tego programu, Suma tych instrumentów tworzy ekosystem, który pozwala przedsiębiorcom rozpocząć swoją działalność, rozwijać firmę, a docelowo ekspandować na rynki zagraniczne.
Mhm. Zainteresowanych programami najlepiej odesłać, rozumiem, na stronę Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego i, urzę- i stronę internetową D F R-u. Tam z pewnością znajdą informacje.
Dokładnie. Dokładnie tak. Going Global to jest program, który realizowany jest cyklicznie. Wszystkie informacje można znaleźć na stronie Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego. Natomiast oferta D F R-u oraz Lower Cap to są instrumenty odpowiednio dłużne i udziałowe, które najłatwiej zrozumieć przez kontakt bezpośredni z poziomu strony internetowej z nami.
Cenna dawka wiedzy dla wszystkich rozwijających swój biznes przedsiębiorców. Ja bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę, a moim i Państwa gościem był Krzysztof Górka, prezes zarządu funduszu Lowercap D F R A S I. Raz jeszcze dziękuję Państwu, serdecznie dziękuję za uwagę.